Do U R E trafiły wnioski, ile będzie kosztował prąd w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ale zacznę od malutkiej prośby. Słuchajcie, kochani, bardzo zależy mi na subskrybentach. pięćdziesiąt procent z Was nadal ogląda moje filmy, nie dając mi subskrypcji. Proszę, dajcie mi tą szansę i kliknijcie proszę tutaj subskrybuj. Ewentualnie tu można kliknąć na filmie. Mała rzecz, a naprawdę dla mnie bardzo, bardzo ważna. Wszystkie spółki energetyczne złożyły wnioski taryfowe do Urzędu Regulacji Energetyki na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Taryfy będą pod wpływem cen węgla w kraju, pisze Rzeczpospolita. Rzeczpospolita zauważa, że z danych dotyczących kosztów zakupu węgla do produkcji prądu przez elektrownię wynika, że cena surowca we wrześniu wynosiła sześćset dwadzieścia osiem złotych za tonę, w lipcu było to trzysta czterdzieści cztery złote, a w styczniu dwieście czterdzieści dwa złote. Czyli możemy się spodziewać, że cena energii będzie mniej więcej trzy razy wyższa, jeżeli patrzymy tylko i wyłącznie na różnicę cen zakupu węgla w momencie, kiedy nam ustalono cenę energii na początku tego roku w stosunku do aktualnej ceny energii sześćset dwadzieścia osiem złotych. My mamy ustawowo zablokowaną podwyżkę ceny, czyli będziemy nadal płacić w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku tyle samo za energię, co płacimy teraz. Po przekroczeniu tych dwóch tysięcy kilowatogodzin będziemy płacić około sześćdziesiąt pięć groszy za energię, czyli też będzie mało. Co ciekawsze, jeszcze jest jedna fajna rzecz. Jeżeli między pierwszym październikiem dwa tysiące dwudziestego drugiego a trzydziestym pierwszym grudniem dwa tysiące dwudziestego trzeciego odbiorca energii elektrycznej zmniejszy zużycie prądu o co najmniej dziesięć procent w porównaniu z okresem od pierwszego października dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego grudnia dwudziestego drugiego, to w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku spółka elektryczna ma obowiązek przyznać mu upust w wysokości dziesięć procent kosztów zużycia energii elektrycznej. Oszczędzając energię, otrzymamy rabat dziesięć procent w przyszłym roku za energię. Na portalu farmer kropka p l okazała się informacja: Ministerstwo Klimatu i Środowiska odpowiedziało, jak rozliczy prąd z fotowoltaiki w ramach limitów zamrażających ceny energii w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Okazuje się, że w tym przypadku, jak napisało ministerstwo, zużycie energii elektrycznej takich odbiorców w kontekście limitu, do którego stosowana jest cena gwarantowana, będzie ustalone po zbilansowaniu energii pobranej i oddanej do sieci. Oznacza to, że w systemie upustów prosument najpierw odbiera zmagazynowaną energię elektryczną i to zużycie własnego prądu z fotowoltaiki nie wlicza się do limitów zamrażających ceny prądu. Dopiero gdy prosument zakupi energię elektryczną z sieci, z powodu tego, że już zbilansował, w całości wykorzystał prąd wyprodukowany przez własną instalację fotowoltaiczną, wtedy każda zakupiona kilowatogodzina jest rozliczana w ramach limitów zamrażających ceny prądu.
Czyli jeżeli wyprodukowaliście cztery megawatogodziny energii elektrycznej, pobraliście pięć megawatogodzin, to mieścicie się w limicie dwóch megawatogodzin, ponieważ pięć megawatogodzin pobraliście, minus cztery wysłaliście, to jest jedna megawatogodzina. Niestety są wyjątki, które wprowadza ustawa zamrażająca stawki ceny prądu. Z zamrożenia cen prądu będą wyłączeni ci odbiorcy, którzy skorzystali z prawa do zmiany sprzedawcy energii elektrycznej i jednocześnie zawarta przez nich umowa gwarantuje stałą cenę za odbiór energii elektrycznej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.